Cześć, z tej strony Kenneth, witajcie w kolejnym odcinku listy 15 gier, na które czekam. Jeżeli nie mieliście jeszcze okazji zobaczyć pozostałych odcinków, to gdzieś tutaj jest ikonka, która zaprowadzi Was do playlisty, na której znajdują się wszystkie dotychczas wypuszczone odcinki, włącznie z tym, który oglądacie teraz. Jak zwykle czekam na Wasze opinie, czekam na Wasze komentarze i na Wasze odpowiedzi na ankietę, którą przygotowałem do tego odcinka.
Oh, thank God. I thought I was out.
Znajdziecie ją pod przyciskiem wykrzyknika w prawym górnym rogu tego materiału.
Just need some water now.
Dzisiaj zajmujemy się oczywiście miejscem czwartym, na którym wylądowała gra, o której część z Was mogła słyszeć. Gra nazywa się Alison Road i początkowo została stworzona przez jednego z niezależnych deweloperów jako tribut do skasowanego i usuniętego z PlayStation Store dema PT, czyli dema Silent Hills, które Hideo Kojima tworzył razem z Guillermo del Toro i Normanem Reedusem, o ile dobrze wymawiam jego imię i nazwisko. Początkowo studio Lilith, które tworzy tą grę, próbowało zdobyć fundusze poprzez Kickstartera, jednak bardzo szybko zespół Team 17, tak, ci goście, którzy stworzyli Wormsy, dostrzegł potencjał tego tytułu i zaoferował twórcom tej gry wsparcie finansowe w zamian oczywiście za prawa do wydania tego tytułu na pecety. W chwili obecnej trwają dyskusje czy negocjacje co do pojawienia się tego tytułu na PlayStation 4.
I gotta take it easy.
Co ciekawe, będzie on wspierał Morfeusza, ponieważ działa on na silniku Unreal Engine 4, który wsparcie dla systemów wirtualnej rzeczywistości ma natywnie wbudowane w swoją strukturę. W mojej opinii szansa na pojawienie się Alison Road na PlayStation 4 jest bardzo duża. Sony potrzebuje dobrych tytułów do wirtualnej rzeczywistości, które będą obsługiwały PlayStation VR po to, żeby przekonać graczy, że na ten sprzęt mogą wychodzić również dorosłe, poważne gry.
Ah, there it is.
Na chwilę obecną studio Lilith wypuściło zaledwie 13-minutowy gameplay, który przedstawia fragment gry. Sam fragment przedstawiony w tym materiale niekoniecznie musi być częścią pełnej gry. Jest to bardziej demo technologiczne i możliwość pokazania, w jakim kierunku idzie ten projekt. W momencie nagrywania tego materiału nad grą pracuje zaledwie 6 osób, więc mamy na pewno bardzo zamkniętą ekipę, która dobrze się zna i raczej dobrze ze sobą współpracuje. Materiał, który przedstawiono do tej pory, naprawdę bardzo wysoko stawia poprzeczkę poprzez zbudowanie bardzo realistycznie wyglądającego otoczenia, które nie ustępuje zbytnio temu, co mogliśmy zobaczyć w PT. Oczywiście skala tego projektu jest o wiele mniejsza niż to, czego moglibyśmy się spodziewać w Silent Hill, więc dlatego naprawdę boli mnie anulowanie tamtego projektu Konami.
Ale na szczęście Alison Road ma nam przedstawić historię, przerażającą historię 5 nocy, które będziemy musieli spędzić w tajemniczym domu jako postać, która nie ma absolutnie żadnych wspomnień odnośnie tego, co stało się wcześniej. Musimy się dowiedzieć, co stało się z rodziną mieszkającą w tym domu, odkryć wszystkie tajemnice i oczywiście przeżyć. W tym materiale zamieściłem jedynie fragment całego gameplayu, który udostępniło Lilith Games. Zachęcam Was do obejrzenia całości. Link do tego znajdziecie oczywiście w opisie. Zalecam oczywiście oglądać go w słuchawkach, ponieważ dadzą Wam one dostęp do dodatkowych, malutkich dźwięków, które nikną w momencie oglądania tego w otwartym otoczeniu. I wyobraźcie sobie, jak zajebiście grałoby się w tą grę z wykorzystaniem PlayStation VR. Właśnie na takie gry czekam, jeśli chodzi o wirtualną rzeczywistość. Nie tylko symulatory, nie tylko jakieś popierdółkowate gry, w których będę uczył jakąś uczennicę japońskiego, próbując zaglądać jej w dekolt i pod kieckę. Nie, chcę gier, które przywrócą horror do horroru, pozwolą mi znowu odczuć te wszystkie emocje, które wyprały ze mnie poprzednie <laughs> części Silent Hilla, Alien Isolation czy Outlast. Wirtualna rzeczywistość dodaje zupełnie nowy poziom do odczuwanego strachu, do poczucia zagrożenia i odczuwania faktycznej obecności w świecie, który nas otacza. Więc naprawdę gorąco wierzę w to, że Alison Road zostanie wydany na PlayStation 4, a jeżeli nie, no cóż, mam nadzieję, że Kojima po tym jak uwolnił się od Konami, wreszcie będzie mógł popuścić wodze fantazji, a jego ostatnie spotkania z Normanem Reedusem i Guillermo del Toro budzą we mnie taką małą iskierkę, że Silent Hills czy PT odrodzi się pod zupełnie nową marką, która będzie pierwszą grą niezależnego studia Kojima Productions. A w tym odcinku to już wszystko. Jutro rozpoczyna się Beta Division, z której będę robił live stream, więc jeżeli chcecie, to wpadnijcie, od 13 zaczynamy i zobaczymy, jak długo pociągniemy. W każdym razie czekam na wasze komentarze, czekam na wasze opinie. Wpadnijcie też na grupę na Facebooku, do której link zamieściłem w opisie oraz w pierwszym komentarzu. Do usłyszenia i zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!
Ivyaudio.com.